Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
W momencie wprowadzenia stanu wojennego w Polsce brakowało wszystkiego. Mleka, cukru, środków czystości i środków higienicznych.
Gasnącej gospodarce zadawane są codziennie nowe ciosy.
Całe przemówienie wyemitowane przez Polskie Radio i Telewizję w niedzielę 13 grudnia 1981 roku trwało prawie 23 minuty. Generał Wojciech Jaruzelski poinformował o ukonstytuowaniu się Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego. Wprowadzono godzinę milicyjną, cenzurę korespondencji, zakaz przemieszczania się, zawieszono działalność stowarzyszeń kulturalnych i społecznych, szkół. Polacy obudzili się w zupełnie nieznanym dla siebie świecie. Wprowadzenie stanu wojennego wywołało żywą reakcję na świecie. Słowo solidarność tłumaczono na wszystkie języki. Działania władz PRL potępiły demokratyczne rządy, parlamenty, związki zawodowe, a także ludzie kultury i polityki. Już 13 grudnia w niedzielę podczas modlitwy na Anioł Pański Jan Paweł II poprosił zgromadzonych na placu Świętego Piotra o modlitwę w intencji narodu polskiego. 28 grudnia ulicami stolicy Peru przeszedł Marsz Solidarni z Solidarnością. Takich manifestacji na całym świecie zorganizowano mnóstwo, od Ameryki Łacińskiej po Antypody. Administracja Ronalda Reagana ustanowiła 30 stycznia 1982 roku Dniem Solidarności z Narodem Polskim. Na niecodzienny pomysł wpadli członkowie Komitetu Wolnych Balonów dla Polskich z Paryża. Akcja odbyła się 5 marca 1982 roku. Pomysł był banalnie prosty, a jednocześnie genialny. Organizatorzy przygotowali pudełka pełne ulotek, materiałów informacyjnych na temat losów Solidarności na emigracji. Plan był prosty. Wybrać odpowiednią plażę na Bornholmie, położoną najbliżej polskiego wybrzeża, napełnić balony helem i poczekać na sprzyjający wiatr, który poniesie 10 tysięcy balonów do Polski. Ile balonów dotarło do Polski? Nie sposób odpowiedzieć na to pytanie. Jedno jest pewne, wydarzenie spowodowało żywą reakcję po obu stronach żelaznej kurtyny. Podczas gdy media zachodnie entuzjastycznie relacjonowały wydarzenie, polska telewizja mówiła o zamachu antysystemowym. W wielu krajach zaczęto organizować pomoc humanitarną i zbiórki pieniędzy. Na fali pomocy powstawały stowarzyszenia Solidarni z Solidarnością. Z powodu braku zaufania do państwowych organizacji i instytucji pomoc dystrybuowały głównie kościoły i organizacje kościelne, bo sklepowe półki świeciły pustkami.
Czy wiecie, że największa pomoc płynęła z Republiki Federalnej Niemiec, której rząd 8 lutego 1982 roku zwolnił wszystkie paczki wysyłane do Polski z opłat? Do Polski wysłano 8,5 miliona paczek. Ich wartość to 430 milionów ówczesnych marek. Wszystkie paczki przechodziły przez Urząd Pocztowy nr 2 w Hanowerze. Z uwagi na ilość, szacuje się, że to było 70 tysięcy paczek dziennie, trzeba było wybudować nową halę i zatrudnić dodatkowych pracowników, aby obsłużyć cały transport. Pomoc trafiała do konkretnych rodzin. Szczególną opieką starano się otoczyć rodziny osób internowanych z uwagi na bardzo złą sytuację. Zachodnio-niemiecka pomoc miała też wymiar symboliczny. Kraj, reprezentant zgniłego Zachodu, odwieczny wróg, zaczął być postrzegany przez Polaków jako kraj ludzi dobrej woli. W tym samym czasie do Polski z całej Europy jechały ciężarówki pełne środków czystości, środków higienicznych, produktów spożywczych, leków i sprzętu medycznego. Wśród darów znajdowały się ukryte powielacze, farba drukarska czy pisma emigracyjne. Z narażeniem życia kierowcy przewozili również ten nielegalny towar. Obcokrajowcom angażującym się w pomoc Polakom w czasie stanu wojennego Europejskie Centrum Solidarności przyznaje Medal Wdzięczności. Jeśli znają Państwo historię osób, które niosły pomoc Polakom w tamtym okresie, serdecznie zapraszamy do kontaktu z Archiwum Europejskiego Centrum Solidarności.